Aktualnie. Dzień dobry, jestem Mateusz, to przedstawiam Mikołajowi i dalszą część tego świata.
Widzowi też.
Teraz jesteśmy w mojej remizie strażackiej.
Ja jestem Mikołaj. Mateusz, powiedz widzom, gdzie się znajdujemy.
Aktualnie jesteśmy w remizie strażackiej, jak mówiłem do jasnej. I wszyscy ci tutaj to są główni strażacy i siostra taka, zakonnica, która modli się na pożarach. Jej imię to Clio.
A pokaż, Mateusz, wszystkie twoje koty.
Tutaj mamy Antoniego, Szymona, Jana, Jakuba, Kacpera, Aleksandra i Filipa. Oraz z innej paczki, z o wiele dalszych regionów tego świata, jeden z rosyjskich kotów, Wasilij.
Wasili? Nieźle.
Oraz, jakbym miał nie zapomnieć o ich kapitanie, Hansie.
Hans, a Mateusz, a wiesz, że Hans to imię niemieckie?
Wiem.
On jest z Niemiec, ten twój kot w Minecrafcie?
Ten aktualnie pochodzi z Niemiec. Tak czy inaczej, idąc dalej, chciałem jeszcze pokazać co o tym,
Czemu mi znowu ukradłeś moją przedłużacz?
a ten mój podwodny sklep, ponieważ ulepszyłem go i już go dokończyłem.
Mateusz, a może pokaż swoje jakieś ten, no, budowle inne.
O, tutaj mamy świeczniki różne. Zmieniłem trochę oświetlenie, zamiast lamp teraz mamy świece na ścianach.
Jak coś na to na go zabiłam.
A gdzie się teraz znajdujemy?
W podziemnym sekretnym centrum handlowym.
Długo go budowałeś?
Da. O, tutaj też się już utleniło. Czekajcie.
Mateusz, może coś...
Steady, steady.
Mateusz, może coś opowiedz widzom o tym jej miejscu, Mateusz.
Ogólnie to jest miejsce, gdzie są trzy sklepy z prawdziwego życia, a reszta jest wymyślona.
No.
Sam je wymyśliłem. Mamy tutaj na przykład żabkę, Biedronkę oraz jeszcze jeden sklep, który chyba bardzo dużo z was zna. Sinsay.
Sinsay, uwaga, to jest sponsor.
Nie, to nie sponsor. Wrona Zakład Pogrzebowy, to jest aktualnie nasz zakład pogrzebowy.
A czy ma Mateusz, a może oprowadź po tym zakładzie widzów?
W sumie nie, ponieważ nie ma innych pokoi.
A są jakieś, Mateusz, inne sklepy tam w twoim świecie, czy nie?
Cóż, poza tymi, które jeszcze wymieniłem, tak. Ale tutaj mamy jeszcze miejsca, które są dla każdego kraju, któremu mamy szacunek. Na przykład tutaj mamy Szkocję.
A dlaczego, Mateusz, a akurat do Szkocji ten szacunek?
Ponieważ gram chyba w Team Fortress 2 i jeśli ktoś nie zna Team Fortress 2, to jest jedna postać, którą naprawdę lubię grać. I to jest Demoman.
Team Fortress 2 był, widzowie, w poprzednich odcinkach. Jak chcecie się coś dowiedzieć, to tam zapraszam.
I jeśli ktoś nie zna Demomana, to on pochodzi właśnie ze Szkocji.
Mateusz, a czy masz tam jeszcze jakieś inne flagi? Bo widziałem, że tam tutaj w tym świecie w Minecrafcie miałeś flagę Brazylii.
Tak. Mamy to mamy Amerykę, mamy Czechy,
A dlaczego akurat te kraje?
mamy Brazylię. Do ciebie wrócimy później. O, dzień dobry panie Diament i Złoto.
Mateusz,
Tutaj mamy Indonezję.
Mateusz, może coś opowiedz widzom o tych flagach.
Tutaj mamy Polskę. Głównie wszystkie flagi to są kraje, do których mam szacunek.
A jest flaga Niemiec?
Nie. Ale jest to Japonia.
Akurat Japonia to jest jeden z ulubionych krajów Mateusza, widzowie.
Tak jest. To jest już znane. <laughs>
Mateusz z nich lubi samurajów, pewnie wiecie z poprzednich odcinków.
W sumie mogę też wam powiedzieć, jaka jest różnica między samurajem a ninją. Ale zanim to, kura hodowlana nie etykać.
Ale a dlaczego akurat to, że masz kurę tutaj w tym?
Otóż ona zbiera tutaj jajka. I jajka są używane też z pszenicą, którą też hoduje się tutaj, aby stworzyć takie rzeczy jak ciasteczka i torty w Sweets, czyli naszej cukierni.
Mateusz, a może pokaż swój ekwipunek.
A jeśli chodzi o to, to zegarek, prawie 300 takich złotych marchewek. Moje...
A diamenty masz?
Nie, nie przy sobie, ale mam gdzieś w magazynie w moim jednym z moich domów. W moim jednym domu, tak. Mamy tutaj skórzane buty, skórzane spodnie oraz specjalny kask. I aktualnie ten strój to jest mój strój budowlany, ale mamy też mam tutaj specjalną zbrojkę, tarczę oraz siekiery.
A tutaj taki, uwaga, coś związanego z Minecraftem, czyli ogromna pszczoła Minecraftowa wraz z kaktusem i drzewem i jedne małe.
W sumie kaktus dostałem od kuzynki.
Ale to jest też Lego, tak?
Też jest Lego, ale główny zestaw, który dostałem od Mikołaja, to ta pszczoła i to.
Ale kaktusy występują w Minecrafcie.
Tak, występują, jednak nie wyglądają w Lego tak samo. A to jest, by the way, automat, który zbudowałem. I działa.
Pokaż. Może go zaprezentuj.
Działa, widzicie? To samo jabłko. I teraz mam jeszcze tutaj Zamafanych Ichi, inaczej szpital.
A czyli masz tam szpital, a masz tam szpital psychiatryczny, Mateusz?
Nie, ponieważ nie mamy psychopatów tutaj. Ci to są aktualnie zabijani i już na wzrok.
Czyli creeperzy, Mateusz?
Cóż, inaczej, jeśli jesteś chory psychicznie, to nie możemy nic zrobić i zastrzeliwujemy cię.
Mateusz, a są tutaj cychacze.
Są cychacze w moim świecie, tak samo jak wszystkie moby. Ale tutaj mamy apteka Inyanga. I tak, to jest apteka. Poza tym mamy jeszcze kilka innych rzeczy, na przykład tutaj sklep ogrodniczy
Może go pokaż w środku.
Merkadana.
Ale coś tam w nim można kupić, czy...
Można kupić różne rośliny oraz trzy różne narzędzia.
Mateusz, i to jest, można powiedzieć, taka twoja w Minecrafcie podziemna galeria, tak?
W sumie nie galeria, to sklep.
Tak to można nazwać, cały kompleks tych budynków.
Tak, tutaj mamy różne ozdoby, tutaj mamy koło, takie specjalne. Tutaj mamy widok na piękne skały.
Aha. Zaraz. Skałę pod ziemią, Mateusz, w Minecrafcie.
Tak, tutaj mamy małą biblioteczkę, też będzie wypełniona. To taka uliczna. A tutaj jest specjalna zbroja dla części słońca.
Mateusz, a może byś pokazał świat... A może Mateusz byś pokazał świat w Minecrafcie na zewnątrz twój?
Jeszcze jest kilka rzeczy, na przykład jeszcze takie dekoracje, takie na ścianach. W tym tak jest moja ulubiona oraz to.
Mateusz, widzowie się pytali, kiedy zamierzasz zbudować w Minecrafcie piramidę?
Cóż, to bardzo długo zajmie, ponieważ zbieram nadal surowce. Może jestem na Creative'ie, ale...
Co? A nie byłeś przypadkiem w Minecrafcie na trybie przetrwania?
Tak, Creative pozwala ci przechodzić z Creative'a na Survivala, kiedy chcesz.
Mateusz, czy teraz się kierujesz do wyjścia?
W sumie, pamiętasz te drzwi, o których mówiłem, że do ciebie wrócę później?
Ano.
Teraz idziemy do nich.
Chcesz je pokazać widzom?
Medicine.
Wash. Medicine. Nieźle. Czyli zaraz, tam nic za bardzo nie ma, tak? Są jakieś kamienne... O, shit! Czarna dziura. Tam nic nie ma. Ale i Mateusz, jak ty to zbudowałeś? Że tam nic nie widać.
Cóż, używałem czarnego betonu oraz, aby nie spawnowały się potwory, użyłem czarnego dywanu.
Mateusz, czy tam się dużo... Czy u ciebie się dużo respawnuje creeperów?
Nie, ponieważ użyłem specjalnego trybu, ale teraz przyjrzyj się przedmiotom. Co widzisz wokół?
Znaczy mi to wygląda na jakieś łóżka, Mateusz.
To szafki.
No.
Ale zobaczmy, co jest na tych szafkach.
No, pokaż widzom.
Latarka,
Ale po co to?
okład,
W jakim celu?
apteczka, szydło,
To w sensie powinno nazywać szydełko.
szydło albo szydełko, skalpel i wiele innych. Ale jest jeszcze jedna rzecz, takie jak nożyczki. To jest jedna... Zbudowałem ten pokój dla wspomnienia pewnej blizny fizycznej.
A na przykład byś mógł to powiedzieć?
Cóż, na głowie mam pewną ranę.
Czy ogólnie po co są ten pokój z tymi szafkami, z latarką?
Cóż, chyba jeśli ktoś nie zna, to
Może pokaż? Bo nie mówiłem o tym widzom. Proszę bardzo, to jest od cegły, którą dostał Mateusz w głowę.
i ten pokój jest dla wspomnienia tego momentu.
Zawsze będziesz to pamiętał.
Z pewnego powodu.
Skrzynia. Chyba to cegła. Połowa czerwonej. To już wiem, Mateusz, o co ci chodziło.
Oraz zniszczona nić medyczna.
A to po co?
A czego używano do zszycia mych blizn tej rany?
No, nić medyczną, którą ci potem zdjęli.
Tak jest. Wszystko ma zawsze miejsce, kamrat.
Mateusz, to może teraz pokażesz widzom na zewnątrz?
Oczywiście. Właśnie tam idziemy.
Bo chcieliby to... A czy tam jest dużo budynków?
W sumie na zewnątrz jeszcze nic nie ma, ponieważ... Ale zamierzam zbudować miasto.
Ale mówię, że wcześniej w Minecrafcie miałeś małą wioskę.
Miałem wioskę, jednak to było w bardzo starym świecie.
Wow, ale trochę budynków masz.
Te ze swoich...
Oczywiście, mam kościół ze cmentarzem i krzyżem.
Z flagą widzę Danii.
Tym, jeśli ktoś nie widzi, to to jest księżyc.
Widzą, widzą, Mateusz.
I to.
To wygląda jak satelita przecież.
To jest satelita.
Pokażę mu góry.
Będziemy musieli bardzo długo latać, ponieważ jest na limicie wysokości. Specjalnie zbudowałem go na limicie wysokości.
A w Minecrafcie jest jaki, Mateusz, limit wysokości?
W sumie mogę pokazać.
I
Tylko musimy tam dolecieć.
Mateusz nawet tam się dolatuje szybko, a pokaż znowu. Wow, ale satelita bardzo ładna.
Aktualnie zamierzam się połączyć z tamtą wioską, tamtą wioską i morzem. A jeśli odpowiadając na twoje pytanie, jaki jest limit, to 319 bloków. Teraz spadamy.
A da się, Mateusz, szybko spadać, czy tak nie za bardzo?
Tak. Tutaj mamy oczywiście portal.
Wiem, Mateusz, już w nim byliśmy.
Nie raz. <laughs>
Mateusz, czy jest coś, bo nie, bo musimy kończyć, Mateusz, czy jest coś ciekawego, co byś chciał i jeszcze pokazać widzom?
Cóż, jest dokładnie coś nowego na mym świecie, tylko musimy tam szybko dolecieć. Fast. YOLO.
Mateusz, to będzie ostatnia rzecz, którą pokażę Mateuszu.
Tak jest. Idziemy teraz do Międzyzdroja.
To jest tam, gdzie Mateusz był w wakacjach w Międzyzdrojach, tak?
Cóż, nazywam to miasto właśnie na część tego miasta.